Dożynki to zarazem święto rolników, jak i okazja, by przypomnieć, jak wartościowa jest ich praca. Podczas dożynek gminy Niemce, które w tym roku odbyły się w Ciecierzynie, nie zabrakło tradycyjnego korowodu z pięknymi wieńcami.
Drodzy rolnicy, staropolskim obyczajem chylimy dziś czoło przed dożynkowym wieńcem obwieszczającym zakończenie tegoroczne żniwa.
Po korowodzie i wystąpieniu wójta przyszedł czas na mszę świętą. Ksiądz w trakcie kazania podkreślał, jak ważna jest rola rolnika.
Jak żadna inna. Właśnie praca rolnika wydaje się tą, która podkreśla podmiotowość człowieka.
Już po raz czwarty zostało wręczone odznaczenie dla zasłużonej osoby dla gminy Niemce. W tym roku wyróżniona została dr Leokadia Grabska, która w ośrodku zdrowia przepracowała 52 lata.
Pani Leokadia Grabska rzeczywiście pracowała jako przysłowiowy Judym. To człowiek wielkiej chwały.
Odznaczeni zostali także rolnicy z gminy Niemce. Wręczył je poseł na Sejm, mocno związany z gminą Niemce, Henryk Smolarz.
Bardzo często zapominamy, że to, co mamy codziennie na talerzu, to w każdym tym posiłku jest duży trud i wysiłek ze strony rolnika. I rolnicy powinni mieć z tego tytułu nie tylko nasze podziękowanie, ale także satysfakcję, w tym satysfakcję finansową. I tego im życzę z całego serca.
Po odznaczeniach przyszedł czas na dobrą zabawę. Zaczęła Młodzieżowa Orkiestra Dęta ze Strzyżewic. Po tym występie przyszedł czas na zespół Szwaczki. Niezwykły występ, bo w tym roku zespół obchodzi 50-lecie swojej działalności.
Hej, leci do miasta, hej, gości nie sprowadzi. Witajcie kochani, witajcie kochani i bądźcie nas tu radzi. Witajcie kochani.
Nie tylko na scenie wiele się działo. Na dożynkach można było zjeść darmową kiełbaskę, a dzieci korzystały z przygotowanej dla nich zjeżdżalni.
Ja jestem mieszkanką Ciecierzyna i mieszkańcy bardzo sobie chwalą to, że mogą uczestniczyć w tak fajnej imprezie.
Wszyscy czekali na dożynkowy turniej sołectw, który zawsze przyciąga tłumy kibiców, dopingujących swoich zawodników. Tegoroczny turniej rozpoczęły zawody w dojeniu krowy. Technika dojenia bywała różna. Inne konkurencje, w jakich rywalizowało 6 drużyn, to m.in. wyścigi w workach i jednym bucie. Zwyciężyła drużyna z Majdanu Krasienińskiego. Wieczór uświetniły jeszcze występy taneczne.
Na koniec dnia wystąpił chór męski z Niemiec.
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają.
Dzień zakończyła zabawa taneczna. Czym bliżej wieczoru, tym więcej ludzi gromadziło się na dożynkach, oby wszystkie życzenia dla rolników się spełniły.
Dobrych cen, mniej problemów, więcej radości, dużo zdrowia, wiele optymizmu.